To była bardzo trudna inwestycja i tych kamieni po drodze było bardzo dużo. 16 pozwoleń na budowę, 16 różnych pozwoleń na odbiory, część pozwoleń starosta, część pozwoleń wojewoda, kilka spółek kolejowych, które też miały coś do powiedzenia, kłopoty z pierwszym wykonawcą, umowa na dofinansowanie, tylko 15% tej inwestycji bardzo potrzebnej naszemu miastu, bo komunikacja w mieście położonym w aglomeracji warszawskiej jest czymś niezwykle ważnym. Rozliczenie tych pieniędzy, kilkanaście już kontroli, inwestycja się nie skończyła, już było kilkanaście różnych kontroli i ambasada Szwajcarii ma swoją jednostkę do kontroli i zleca różnym firmom i polska władza wdrażająca. Także na pewno kamień z serca tak, ale cieszy, najważniejsze są efekty, tak? Jak w biblijnie, po owocach ich poznacie. Trochę się spóźniło, ale teraz już przez następne dziesiątki lat będzie mieszkańcom służyć. I najważniejsze też to, że to miejskiego podatnika bardzo mało, legionowskiego podatnika bardzo mało kosztowało. Na początku jest promocja, parkowanie będzie zupełnie za darmo, zarządzało będzie do czasu wyłonienia dzierżawcy będzie pracownicy Urzędu Miasta Legionowo, a później dzierżawca będzie pobierał ustaloną przez miasto opłatę, która będzie bardzo symboliczna i będzie wynosiła 1 złotych polskich brutto dziennie. Także myślę, że to jest bardzo dobra oferta, jeden z najtańszych parkingów, ale nie chcemy, żeby to zadanie jakby obciążało inne zadania, które musimy dalej realizować w budżecie miasta. Jeżeli ktoś zostawia samochód, generuje pewne koszty, powinien przynajmniej częściowo ponosić opłatę za te koszty.